No i jak widzicie, ja już w domu. Urlop minął. dziesięć dni. Strzeliło jak z bata. Ale w trakcie pobytu nad morzem udało mi się spotkać mega pozytywnego człowieka. Rozmowa. Nagraliśmy film. Nagraliśmy źle powiedziane. On nagrał film, bo w trakcie tego wszystkiego, miłej rozmowy, po wszystkim okazało się, że ja nic nie nagrałem. Byłem tak zafascynowany tą osobą, <laughs> że po prostu zapomniałem. Więc dzięki uprzejmości Artura możecie zobaczyć, jak wyglądało nasze spotkanie. Zatem zapraszam do oglądania. Jeszcze dzisiaj zdążyłem wyskoczyć na plażę. Chłopowo. Przybyłem tak naprawdę nie wiem na ile, ale w jednym celu spotkać się z kimś z YouTube'a. Zobaczycie, kto to będzie. <laughs> Zapraszam do oglądania. A tu sygnał i mamy dwadzieścia groszy.
I tak, hejka, siemka, moi kochani. Dochodzi godzina dziewiętnasta, drugi sierpień, a ja umówiony na spotkanie z Krystianem, który prowadzi kanał Kryniu G. On już tam kopie. I cześć, hejka, siemka, witaj. Nagrywa się. Super, tak, witajcie. Cześć Krystian, bardzo miło spotkać. Takie spotkania, nie? <laughs> Na plaży. Co, jakieś sygnały masz, przyjacielu?
pięćdziesiąt groszy.
No i co, no jest wykrywacz, patrzcie, jaką ma fajną łopatkę. Kryniu G, może ja się kiedyś takiej łopaty dorobię. Jest i Kuba, a tak, jest, jest i Kuba tutaj, syn od yy, Krystiana, także super. Co, zabierzemy się za kopanie, ale jeszcze mam jedną rzecz. Macie sobie ten. Moja nowość na moim tym kanale. Wlepeczki.
Dziękuję.
<laughs>
A teraz na
Się gdzieś przydadzą może. Fajne, fajne spotkanie nad morze.
pierwszy, pierwszy w Polsce.
Co to jest? Coin Kryniu?
Magnesik będzie do sprawdzania.
Patrzcie, jaki ma magnes elegancki. Super, super zestaw. Dzięki w ogóle za spotkanie.
Dzięki Kamil.
Także, <laughs> no co, zabierzemy się za mały spacerek, za, za kopanko. Na razie Krystian będzie tutaj szukał sygnałów, szukał złota. Także aktywnie, aktywnie tutaj wykorzystujemy ten czas. Wieczór się zbliża, plaża jeszcze peł-, pełna, ale nic.
Fajne spotkanie, się mega cieszę.
Nawzajem udało się.
Co, mam kopać? Gdzie? Pokaż. W którym miejscu? Dobra, szukamy. Pierwsze kopanie, kurwa, flaminga. Źle kopię, czy dobrze kopię? Głęboko będzie?
Dobrze, kop... Na wierzchu. Jeżeli jest, to na wierzchu.
Kapsel tam.
Co, pierwszy kapsel? Coś tu, coś tu. Nie, to szkło chyba było. No poszukaj jeszcze raz, bo ja tam jestem nie, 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 niewidomy. Aha, zagłusza, tak? <laughs> Co, było? O. Tak, kopiemy na żywo, nie ma to tamto.
O, jest.
Coś jest tam, no co to?
Co masz, Kubuś?
Do piwa.
Pokaż.
Patrzcie. Taki resztka zrywki. Nic, takie sygnały chyba też trzeba podejmować, bo nigdy nie wiadomo, co jest pod spodem. Także pierwsza nas, nasza znajdka. Mega, mega, mega fan.
Jest super.
<laughs> Jest zabawa, jest super.
Teraz po złoto lecimy.
No, teraz po złoto, coś złotego. Co mamy? Resztkę zrywki.
Teraz byliśmy w garażu.
Kapsel. <laughs> Garagę, no. Pozdrawiamy Filipa.
Takie, takie dziadostwo jak z tym barku. Jakbyś ręką kopał, to to rozetniesz palca, bo
A, to też ostatnio coś tu deszczyk zaczyna padać. No taka pogoda, leje nam tam z góry. Ale fajne, fajne spotkanie właśnie z Krystianem, także wpadajcie do Krystiana na kanał. Kryniu G, oczywiście podlinkuję pod, pod filmem. I szukamy dalej. Ale sprzątamy plażę.
skarby z nadmorza.
No, no tak, śmieci, śmieci pełno. No i deszczyk leje. Patrzcie, znalazłem łopatkę. Elegancko. <laughs> I tak jesteśmy właściwie przy wejściu numer, numer trzynaście. Teraz przestało padać. A tutaj co? Kolejne jakieś sygnały mamy? Kuba wyszukuje, Krystian namierza i co mamy? Zrywkę. Nie jest. Tutaj co jest? Jak się na, na, nazywa ten koleś?
A to jest ten z tego filmu.
Co, wpadł kapsel wygrany? Tak? Ser? Pokaż.
Szukaj dalej.
A, szukaj dalej. Myślę, że jest kufel, że wygrałeś. Ja już myślałem. <laughs> No ja kiedyś w lesie znalazłem żubra, nie? Czy harnaś to był, że no, że było, było do, do wygrania piwo. Chyba nagroda za sprzątanie była. Patrzcie, mi się Krystian chwali, taki znalazł przed naszym spotkaniem gwóźdź programu. Patrzcie, <laughs> mega, mega takiego gwoździa kawał. Tak by się wbiło w nogę, to by się kurwa trzy razy prze, przebiło. Także no fan, fan, mega złom. Każdy ziom zbiera złom, nie? <laughs> Super, super, super gwóźdź. Dobra, szukamy dalej. Fajnie nam się w ogóle gada, rozmawia. A tutaj coś Krystian upolował, czy nie?
Hmm.
Kolejny.
Zrywka. Cała, cała prawda o polskim piachu. Takie morze niespokojne. A my tu węszymy. Fajnie się rozmawia, pewno się powtarzam. Ale super, super spotkanie jest, także zachód, zachód słońca nas wkrótce tutaj ten przywita albo pożegna. A ja już kolejną łopatkę na oko złapałem. Już mam dwie. Widzisz, Kuba? I takie chmury nadciągają nam z góry. A tutaj Kuba coś namierzył. Fajna zabawa w piachu. Nie, jak się spotkało trzech chłopaków i kopie w piachu. <laughs> Nie ma nic? Nic nie było. I co? Marchewa w akcji. I na co to grają? Tam zabuczało. No i fol folię nam dało.
To nie ma, to jest
Normalnie. Same śmieciory, nie? Panie Krystianie. Nic my tu nie...
zero złota, zero srebra.
Zero złota, zero srebra.
Nawet dzika nie ma.
Kurde, nawet się za wakacje nie wzróci. Nie, nie zwróci, no, za wakacje się. Morze cały czas się chmurzy, mewy latają. Taki mi się kawał przypomniał, że kurde, szły dwie blondynki pla plażą i jedna mówi do drugiej, że mewa zdechła, a druga się rozglądała po niebie i patrzyła gdzie, nie? <laughs> A, takie tam. No i tak my sobie właśnie miło chodzimy po plaży, gawędzimy o, o różnych rzeczach, także <laughs> liczy się wypad, jak to się mówi. Ale, ale liczymy, że chociaż jeden bilon, chociaż jeden grosz, żeby wpadł. Także tropimy dalej. Coś mamy, nie mamy? Piszczało, zapiszczało? A nam ciągle mało. Kurde, panie, my tu nawet na, her na herbatę nie, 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 nie zarobiliśmy jeszcze. Ewentualnie wodę z morza.
Bardzo. Kulka czy drobniak?
Coś jest? Co to mamy?
Na rzecz.
Co jest? Jest! dwadzieścia groszy, super.
Pierwszy.
Super. Gratulacje, przyjacielu. <laughs> No, półtorej godziny łażenia, ale super, jest, jest bilon.
Półtora godziny.
Będzie szaleństwo tego wieczoru.
Beczka albo jakiś drobniaczek.
Co, kolejny sygnał?
Manie, są emocje. Coś jest czy nie jest? Czy nas coś tu oszukuje? Zryweczka. Ale prawie złota. <laughs> Wpadło, wpadło pięć groszy w flaminga.
Prawie groszy flaminga. Pięć groszy flaminga.
Może wyrzuciło tygrysa.
Power is back.
A ja wezmę. Jakoś, jak, <laughs> jakiś ten. Wlejemy tu coś. Także i takie fanty są, śmieciory. To co? Jakiś kapsel zielony. Pozdrawiamy, kapsel high five. No tak, będziemy pomału kończyć. Znaczy swoje śmieciory tutaj wywalę do, ko do kosza. Tak, żeby nie było. Nie ma co tego nosić. Kurde, pełno puszek. By nazbierał tutaj człowiek za, to, za te puszki. Ciekawe, czy jest w ogóle we Władysławowie skup złomu. Teraz tak się zastanawiam. Także będziemy pomalutku kończyć. Także, że, że fajny, fajny wypad. Wspólnie z Kubą, wspólnie z Krystianem. dwadzieścia groszy w bidonie wpadło, także jest zarobione. Plaża, ta piękna plaża, posprzątana oczywiście. Także, że było miło. Także Krystian ten, wielkie dzięki za, za wspólne spotkanie. Kuba też, dzięki, dzięki za spotkanie. Mykanie no standardowo, no jak się podobało, zapraszam do łapkowania, do łapki w górę, bądź w dół. <laughs> Tak. Do pisania komentarzy, do oglądania reklam. E, gorąco zapraszam właśnie do subskrypcji kanału Kry, Kry, Kryniu G. Tu będzie właśnie ikonka w tym miejscu. Do subskrypcji kanału Flaming Recykling. No i na poprzednie ciekawe odcinki z tego miejsca. Tutaj, tutaj. No i fajnie. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie. Super spotkanie, także bawimy się dalej.
Bardzo fajnie się nam rozmawiało. W trakcie rozmowy wpadłem na taki pomysł, że zrobię mały konkurs do wygrania kubeczek. Może się komuś przyda, może nie z moim logo, to zobaczycie. A teraz zobaczmy, zobaczcie w skrócie, bo ja to faktycznie przeżyłem, co udało się znaleźć. Zapraszam do oglądania.
Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Gdy wstaję, ona jest przy mnie. Gdy zasypiam, przytula się do mnie. Gdy śmieje, to śmieje się ze mną. Kiedy płaczę, to mówi, jestem tu. Zawsze mam na kawałek chleba. Zawsze mam to, co mi potrzeba. Codziennie spełniam swe marzenia. Każdego dnia dotykam. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał.
Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o.
Dyszkę.
Że wstaję, ona jest przy mnie. Zasypiam, przytula się do mnie. Gdy śmieje, to śmieje się ze mną. Kiedy płaczę, to mówi, jestem tu. Zawsze mam na kawałek chleba. Zawsze mam to, co mi potrzeba. Codziennie spełniam swe marzenia. Każdego dnia dotykam. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. Tyle mam, ile mam, ile bym chciał. O, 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 o.
Do wygrania taki kubeczek. Może komuś się przyda. Małopolskie wykopki. Kryniu G. Ja piję z niego kawę, ale oczywiście można pić herbatę. Producent zapewnił, zapewniał, że można myć w zmywarce i pić oczywiście napoje wyskokowe. Tak więc, co zrobić, aby wygrać taki kubeczek? Już Wam mówię.
Więc tak, będę w domu. Pokażę wszystkie pieniądze, ile udało się znaleźć w ciągu mojego pobytu nad morzem. Jest to kwota w przedziale osiemdziesięciu a stu złotych. Artur z kanału Flaming Recykling, którego nie trzeba przedstawiać, zna, zna kwotę, jaka została znaleziona. W dniu środę napiszę komentarz, jaka kwota. Kto był najbliżej lub zgadł, otrzyma kubek. Zatem zapraszam do konkursiku.
To wszystko udało mi się znaleźć nad morzem. Trochę się tego uzbierało. Kilka znalezisk zapierających dech w piersiach, lecz niestety tylko bazar. Pięknie się świeciło. Tutaj też bazarek, ale cieszy. Była super zabawa. To myślałem, że pierścionek, pierścionek, że obrączka złota, ale jest to chyba od długopisu ta przekładka w środku.
No więc tak, <laughs> spotkanie z Flamingiem. To jest kobieta poznana rano dzięki Flamingowi. Kuba, wykrywacz, łopatka w piachu. Tutaj człowiek, dla którego tutaj przybyłem.
Hejka, siemka. Witam wszystkich.
Flaming Recycling. Miła rozmowa nad morzem. Bardzo fajnie było się spotkać, wymienić doświadczenia. Wręcz nauczył mnie. Kilka słów wytłumaczył. Miło było porozmawiać. <laughs> Także dziękuję, Flaming.
Super. Ja też dziękuję.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Do następnego filmu.